Hej, szczęść Boże, witam Was w kolejnym odcinku Wanted. Dzisiaj chcę opowiedzieć o pogłębieniu. Chcemy, myślę, że każdy, kto zasmakował łaski, kto zasmakował Pana Boga, chce pogłębienia. I wczoraj właśnie byłem tego świadkiem, można powiedzieć przypadkiem, chociaż niektórzy, tak jak mówią, przypadek to drugie imię Ducha Świętego, czy kolejne imię <laughs> Ducha Świętego. I wczoraj właśnie niby przez przypadek uczestniczyłem w uroczystości obłóczyn i pierwszych ślubów w naszej fraterni, czyli w świeckim zakonie kaznodziejskim. Ania, teraz można powiedzieć siostra Dominika, bo takie imię przyjęła, zdecydowała się przyjąć habit i złożyć swoje pierwsze śluby zakonne. Lepiej chyba powiedzieć nie śluby, tylko przyrzeczenia, bo w fraterni dominikańskiej składa się przyrzeczenia. To można być singlem, można być w małżeństwie, w każdym razie ktoś ze stanu świeckiego, mężczyzna czy kobieta, decyduje się należeć do fraterni dominikańskiej. Kiedyś to się nazywał Trzeci Zakon, a teraz to się nazywa Fraternia Świeckich Dominikanów. Mówię o tym, ale to tak naprawdę dotyczy wielu też innych aspektów, dziedzin, sposobów, które mamy w Kościele, gdzie możemy pogłębić nasze życie duchowe. I wczoraj podczas tej uroczystości zobaczyłem, że w taki sposób też można Pana Boga szukać i w taki sposób można Go pragnąć i znajdywać, czyli doświadczać odpowiedzi Pana Boga na to wielkie pragnienie, które w nas jest. Kiedyś może przed wielu, wielu laty jedynym takim sposobem, albo może najbardziej takim uświadomionym wtedy w Kościele sposobem było podjęcie życia zakonnego, że ktoś, kto poczuł tę wielką miłość do Pana Boga i chciał więcej, wstępował do zakonu. Tak naprawdę fraternie na początku ich powstawania, czyli w średniowieczu, były raczej tylko dla starszych, dla wdów, wdowców i nazywały się zakonem od pokuty, czyli właśnie dla tych, którzy Chcieli jakoś pokutować za grzechy swoje i za grzechy innych. Tutaj choćby święta Katarzyna ze Sieny się wyłamała, bo tak pragnęła być blisko Pana Boga, że nie czekała, aż się <laughs> zestarzeje, tylko już w młodym wieku wybrała bycie w trzecim zakonie wtedy świętego ojca Dominika. Bardzo kochała świętego Dominika, bardzo w sobie odczuwała ten charyzmat dominikański, dlatego na to się zdecydowała i jeżeli poczytamy o jej życiu, ona nie była mniszką, tylko była właśnie tercjarką. Tak jak dzisiaj byśmy powiedzieli, była z fraterni. Ale tak jak mówię, jeżeli myślę o tym pogłębieniu, to myślę w ogóle o takich krokach, które prowadzą. Szczególnie myślę tutaj właśnie o ludziach świeckich, nie o zakonnikach, nie o siostrach zakonnych, tylko o ludziach świeckich, którzy czują się pociągnięci przez Pana Boga i chcą wejść głębiej, i chcą czegoś więcej, i chcą żyć pełniej. I szukają sposobów. Niektórzy zostają choćby nadzwyczajnymi szafarzami Eucharystii, żeby móc rozdzielać komunię, przynosić ją do chorych, do potrzebujących. Niektórzy wchodzą w jakieś wspólnoty, żeby stawać się liderami tych wspólnot, żeby służyć, żeby tymi talentami, czy to będą talenty ekonomiczne, jakieś menadżerskie, artystyczne, czy jakiekolwiek inne, służyć konkretnie Panu Bogu. I są te kolory właśnie dominikańskie, franciszkańskie, karmelitańskie, jezuickie, wszelkie inne, salezjańskie i można by wymieniać jeszcze różne inne sposoby. Widzimy to w naszym życiu, że takie potrzeby wyrażania tej ogromnej miłości i pragnienia Pana Boga w tym świecie rosną jak grzyby po deszczu. Wydaje się, że Kościół właśnie ma coraz mniej do powiedzenia, że świat się laicyzuje, a tutaj Pan Bóg wzbudza nowe powołania, nowe sposoby życia, nowe sposoby realizowania tej pogłębionej miłości, kiedy to przede wszystkim On sam chce być bliżej nas, a my tylko chcemy odpowiedzieć na to Jego wielkie pragnienie bliskości. I tak pomyślałem, że owszem, Możemy być wierzący, możemy być praktykujący, tak jak wcześniej mówiłem, możemy doświadczać i znajdować Pana Boga, czy w sakramencie pojednania, czy w Eucharystii, czy pośród braci, sióstr, nawet, tak jak ostatnio mówiłem, niewierzących, czy niemyślących tak samo jak my. Wiele jest różnych sposobów i miejsc, w których możemy poszukiwać czy znajdować Pana Boga. A tu do mnie dotarło, że jest wielu z nas, którzy chcą więcej. Wielu bardzo ludzi spotykam takich, którzy przychodzą do mnie i pytają, że mają w sobie to ogromne pragnienie, a nie wiedzą, jak to zrealizować. Właśnie wielu młodych ludzi pyta o fraternie choćby dominikańskie. Nie? Czasami księża nawet pytają o fraternie dominikańskie, bo chcą żyć w tym charyzmacie, chcą się głębiej złączyć z naszym zakonem, ze świętym ojcem Dominikiem, że w sercu rezonuje akurat ten moment. Oczywiście, tak jak mówię, może to być a propos świętego Franciszka, czy Klary, czy świętej Teresy z Avila, czy Ignacego. Każdy ma swoją ścieżkę, ale jednocześnie chcemy więcej. I w tym więcej chce Pan Bóg nam się odsłonić. W tym więcej chce Pan Bóg nas odnaleźć. I możemy być w małżeństwie i tu realizować swoje powołanie, ale nawet, tak jak kiedyś już mówiłem, w małżeństwie może być takie powołanie w powołaniu do jakiejś misji, do jakiegoś głębszego zaangażowania, do głębszego wejścia w tę głębię kontemplacji albo działania, głoszenia Ewangelii, że rodziny, małżeństwa są posyłane do ewangelizacji, nie? Że Pan Bóg ich wzywa, nie? Albo właśnie do wspólnej modlitwy, do wstawiania się za innych. Nie? Tyle, że jak każdy człowiek potrzebujemy też jakiejś zewnętrznej, chciałem powiedzieć ramy, to bardziej chodzi o jakiś zewnętrzny przejaw tego, nie? Że ja chcę złożyć jakieś śluby, że ja chcę złożyć jakieś przyrzeczenia, że ja chcę jakoś zewnętrznie wyrazić to ogromne pragnienie, które odczuwam w sercu. Właśnie pragnienie Pana Boga, żeby się do mnie zbliżyć i moje pragnienie, żeby się zbliżyć do Niego. I tu możemy w jakiś niezwykły, jednocześnie tajemniczy sposób odnajdywać Boga samego. Nie? Że owszem, On się przejawia w takim naszym codziennym życiu. Oczywiście jest w Eucharystii niedzielnej, w naszej konkretnie codziennej modlitwie. To, co można powiedzieć, każdemu chrześcijaninowi przystoi. Ale jednocześnie niektórych Pan Bóg jakoś bardziej pociąga. Może wszystkich nawet bardziej pociąga, a niektórzy to jakoś odebrali, usłyszeli i chcą za tym podążać. I niespokojne jest ich serce, dopóki jakoś nie odpowiedzą na to zaproszenie. Jasne, że może być też takie zagrożenie duchowe, że ja buduję kolejne właśnie jakieś ramy czy fasady, czy zapisuję się do kolejnych ruchów, czy podejmuję jakieś kolejne posługi, a tak naprawdę ciągle jestem tylko na zewnątrz zaangażowany, a w środku tam się nic nie zmienia. Nie? Jasne, że przede wszystkim chodzi o to, żeby dzięki temu mojemu zaangażowaniu, żeby dzięki temu mojemu więcej zbliżać się do Boga i żeby On zbliżył się do mnie, żebym był coraz bardziej do Niego podobny, żebym coraz pełniej, coraz piękniej też pełnił Jego wolę. Że o to tak naprawdę najgłębiej chodzi. Ale tu nie jest jedno przeciwko drugiemu. Nie? Są tu niebezpieczeństwa, są tu niebezpieczeństwa. Nie? Zobaczyłem wczoraj podczas tej uroczystości, obłóczyn, ślubów, że Pan Bóg błogosławi na to wewnętrzne i na to zewnętrzne, bo widzi, jak my ludzie tego właśnie potrzebujemy. Takiego zewnętrznego wyrażenia tego, co wewnętrzne. I pewnie też spotykacie takie osoby, nie wiem, teraz jest coraz więcej dziewic konsekrowanych, czy takich osób, które są konsekrowane, ale są ukryte w świecie, czy właśnie wdów, takich, którym nie wystarcza modlitwa, chodzenie do kościoła, ale chcą zrobić krok taki dalej do Pana Boga. Nie? A jednocześnie są ogromnym świadectwem. Dla mnie Ania, siostra Dominika, wczoraj choćby była takim wielkim świadectwem. Patrzyłem też oczywiście na wszystkich innych, którzy już są we fraterni. Oni są od dawna już dla mnie wielkim świadectwem tego, że wcale nie muszą, bo są wspaniałymi ludźmi, angażować się mocniej, głębiej, pełniej, ale tego chcą.
Jest to dla mnie ogromnie fascynujące. Też zachwycam się Panem Bogiem, że On nigdy nie ustaje, że te formy, które już są obecne, Mu nie wystarczają, że chce więcej, że chce nam dać całą, jak tylko się da, wielką paletę możliwości. Nie? Tak jakby mówił, dzieci, możecie tutaj się zaangażować, tu, tu, tu mnie znajdziecie, tu mnie znajdziecie, ale to, co jest dla mnie najważniejsze, żebyście pogłębili tę miłość, pogłębili tę więź, która jest między nami. To jest bardzo piękne. Zachwyciłem się wczoraj podczas tej uroczystości, dlatego się z wami tym dzielę. Też bardzo się modlę i wam błogosławię, jeżeli w sobie znajdujecie takie pragnienie. Więcej. Jeżeli pragniecie się zbliżyć do Pana Boga, jakoś mocniej zaangażować, poproście Go o światło dla siebie. Gdzie by to miało być konkretnie? W jaki sposób miałoby się to przejawić? Nie? Żeby to się po prostu stało, bo z tym jest związane wielkie błogosławieństwo, ale jednocześnie, żeby też było pięknym świadectwem dla innych. Ja takiego świadectwa bardzo potrzebuję. Mam nadzieję, że wy również. Bardzo was z tego miejsca pozdrawiam i błogosławię. Z tego też jakiegoś pięknego zachwytu po tym, czego wczoraj byłem świadkiem. Trzymajcie się z Panem Bogiem. Hej!